Cześć fani RPG! Dzisiaj przyszła do mnie paczka z podręcznikiem gracza do piątej edycji Dungeons and Dragons, więc sobie zaraz go odpakujemy i obejrzymy. Po wielu, wielu latach, od 2014 roku, w końcu możemy się w Polsce cieszyć właśnie piątą edycją Dungeons and Dragons. Grube pudełko. O, podręcznik świetnie zapakowany od krakowskiego sklepu Veto. Pozdrawiam sklep, chyba mają najtaniej dedeki w Polsce i jest podręcznik gracza. A jak widzicie, są polskie słówka. O, jeszcze rachuneczek. Schowajmy go. Wszystko, czego potrzebujesz do tworzenia bohaterów w najpopularniejszej grze na świecie. No, zobaczmy. Mamy tutaj nasz podręcznik, a co w nim jest? Czyli podręcznik gracza. Ładnie wita nas spis treści. O, tutaj podpis, że wydawcą jest oczywiście Rebel. Wprowadzenie. No, wszystko na razie bardzo podobne do podręcznika oryginalnego. No, sprawdzimy jakość wydania. Tak się składa, że oczywiście mam także podręcznik oryginalny. Jest to wydanie chyba jedno z pierwszych. No, widzę, że papier jest trochę jakiś inny. Wydaje mi się odrobinę grubszy. Zobaczmy tą samą stronę, czyli mamy, zobaczcie, tak wygląda Polska, a tak wygląda oryginalna część, oprócz tam chyba tylko dotyku faktury papieru, który no, w polskiej wersji wydaje się nieco cięższy.
Jest bardziej cieniutki, ale nie jakoś, to i tak jest świetna po prostu jakość, tylko w dotyku się wydaje jakiś taki mniej, wydaje się po prostu grubszy. Poza tym mamy no niemal wszystko. O, jak widzicie tutaj po angielsku, a tu po polsku. Zamkniemy podręcznik oryginalny i chyba wydaje się ciut grubszy, ma chyba więcej stron, wiadomo, w polskim wszystko wyjdzie od razu grubiej. O, tutaj mamy jak tworzyć postacie. Dalej o rozdział rasy, czyli mamy oczywiście tutaj alfabetycznie inaczej wszystko ułożone, ponieważ mamy tutaj ułożone w polskim języku, czyli pierwszy jest tutaj człowiek, potem jest elf, krasnolud, niziołek, diabelstwo, drakon, gnom, no proszę, półelf, o, półork. Dalej rozdział klasy. Klas mamy tak. Barbarzyńcę, barda, czarownika, druida, kleryka, łotra, łowcę, maga, mnicha, paladyna, wojownika i zaklinacza. Czyli z takich największych zmian widzimy, że łotr to wcześniejszy łotrzyk, nie mamy już takiego zabawnego określenia, o, jestem łotrzykiem, jestem porządnym łotrem. No i nowa klasa, której wcześniej nie było, znaczy była, ale nie była, przynajmniej w edycji trzeciej, w czwartej też się pojawiła, jest to czarownik, nie czarnoksiężnik. A i no oczywiście kleryk, a nie kapłan, choć bardziej przyzwyczaiłem się do nazwy kapłan, to kleryk to bardziej oczywiste i dosłowniejsze tłumaczenie klasy. No dalej, no czyli dalej mamy wszystko to, co powinno być, czyli opis klas. No słuchajcie, jestem bardzo podekscytowany, świetna robota Rebelu. Miło, że wprowadzacie Polaków także w piątą edycję Lochów i Smoków, by oni mogli przeżywać mnóstwo wspaniałych przygód w lochach i poza lochami. No ja się zabieram niedługo do powtórnego czytania. O, dalej mnich, dużo jest o klasach, dalej mamy cechy z pochodzenia, języki, no o, to mi się podoba w końcu, jest to po polsku i tak zawsze lubię grać po polsku niż po angielsku i zawsze cieszę, jak jakiś system zostaje zlokalizowany i można grać w nim w naszym wspaniałym języku. Dalej ekwipunek. No zobaczcie. Wszystko jest na swoim miejscu. No dziwne, żeby nie miało być. O. No i dalej atuty. No tutaj jak rozgrywać wszystkie testy, czyli mechanika. Dalej mechanika walki. I na końcu będzie oczywiście księga czarów, czyli wszystkie czary dostępne nam. Wiem, że oczywiście ten system jest, to wydanie jest wsparte wszelkimi erratami, które dotąd na zachodzie wyszły, więc tym lepiej i tym fajniej. Od razu właściwie ten podręcznik wystarczy, żeby pierwsze jakieś sesje zrobić. Zresztą już na internecie pojawiają się jakieś przygody, które możecie ściągnąć i zagrać, mając tylko podręcznik gracza. No, na resztę zabawy będzie trzeba poczekać miesiąc, aż pojawi się Księga Potworów. Mamy też kartę postaci, no i tylnią okładkę. Przygotuj się na przygodę. Ja się przygotowuję. Życzę Wam wielu udanych sesji. Do zobaczenia, a ja zabieram się do lektury.